Powiem, mam dobrą wiadomość. Wróciły skrzynki! Tak, wróciły skrzynki. To mi się bardzo podoba. Mam ofertę. O! Mogę otworzyć jedną mega skrzynkę. Ej, dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Ło, ile rzeczy. Klejnoty. O! Sakura Spike. Kontynuuj.
I do not come in peace.
Przeładowany ricochet. Ło.
Jess will fix it.
Smoczy rycerz Jessie. Jakiś Brock.
Time to move to the boombox.
Ten to Brock. Ło. Ej, fajnie. Wiedzieliśmy, że wrócą mega skrzynki. I tak, wróciły. Teraz mamy niesamowite przez to rzeczy. I zobaczymy też w ogóle rzadkości tych skinów, co ja dostałem. 11, 14, 4. A które było? To epickie. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. A, Smoczy Rycerz Jessie, no dobra. No to i okej. Wróciły Megaboxy, Monarcha Rico, jakiś fajny skin, to teraz sobie je wyposażmy.
You got wrecked. Boombox, baby!
Jakich jeszcze?
Constructing.
Zawsze chciałem mieć tego skina.
This one's on the house.
Ready for battle. You lose, I win.
Jakie jeszcze dostałem sobie? Przypomnę. Bo nie pamiętam. A! Sakura Spike. Okej, dobra. Teraz sobie zobaczmy. A, bardzo rzadki, no dobra. To gramy! Wróciły w końcu mega skrzynie. To to, o czym każdy marzył.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Time for a detox.
Trzeba tam zagrać 12 gierek na solo, aby to mieć, albo na jakimkolwiek chyba innym trybie.
I will destroy you!
Niszczymy. Dobra.
Try some zombie by me.
Dobra.
I
Au! To boli! Dobra, trzeba uciekać. O, gościu.
Time for a detox.
Wow, dobra, nie, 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 lepiej nie ryzykować. A w sumie on ma już mało życia. To on ma już w ogóle 12 skrzynek otwartych. Wow! Oj.
Try some zombie by me.
Musicie mi widzowie wybaczyć, bo trochę plus mi się troszeczkę nie zacina.
I'm totally not getting a friendship bracelet.
Aj. No dobra. Ale i tak dostanę. Czy nie? A dostanę. Dobra, to przetestujmy sobie te skiny. Najpierw zacznijmy od Brocka. Zobaczycie. Dzisiaj staramy się otworzyć tamtą mega skrzynkę. To jest za tamte te takie monety, nie wiem, jak to się nazywa. Więc musimy sobie wykonać kilka gierek. Potem też sobie tryb zmienimy, żebyśmy nie grali tylko Showdowna. Dobra, pierwszy Power Cube. Dawaj! Brockiem! Nie, dobra. Lepiej zmykać. Zmykam!
Oh, no, you didn't.
O, dobra, dostał, oberwał. I to nawet mocno. O, dobra, zabity. Mam nadzieję, że nikt mi tego... O, dobra, zabiłem.
Nie! Kurczę. A też nawet za niewygrane dostaje się?
Gotta get that loot.
Czy nie? Nie, nie dostaje się. O kurczę.
Say hello to my little friend.
To zaraz weźmy Jessie na tego skina. Dobra. W ogóle to już... Ciekaw jestem, czy wróci ten stary Dynamike.
Where will I put my friend?
To jest też w ogóle mój pierwszy raz, kiedy otwieram pierwszy raz mega skrzynię, bo kiedy zacząłem grać w Brawl Stars, to wtedy już skrzyń nie było. Dobra, mam. Zaraz będę mógł użyć ulta.
Technology wins.
Na złoma! Dawaj złomka! Jaki fajny złomek!
I'll sell you things.
Megaboxy! W końcu będzie coś dobrego. Nie! Amber nas usmaży na patelnię!
Technology wins.
Nie! Nowego złoma! Dobra. Dobra, Gale! Nie, Gale zabił go! Au! Nie, robię auta, auta! Auta! Au! Ale w sensie nie jako pojazd, tylko jako odwrót. Robię odwrót! Nie! Ty, dobra, poprawię, że to zostało podpalone. Udało się! Yeah! W końcu Jessie to chyba pro. Nie gramy ponownie, nie, nie, nie. Jak już raz wygraliśmy, to po co kolejny raz, to nie? Dobra, możemy sobie odebrać. Star Dropa. Rzadkiego! Aż mi zlagowało. Nie, nie wysłałem. Dobra, widzowie, przepraszam, że została wysłana wiadomość, ale no inaczej nie umiem tego skipnąć. Ricochet, Ricochet. Ale to chyba tylko na Showdowna dostaje się te medale. Kurczę, czemu nie zmieniłem trybu? No ale już trudno. Będę sobie zmienił na nokauta. Z Sakura Spike'iem. Aj! No i już zginąłem.
Let's do this.
Au!
Let's do this.
Wow! Dobra, nie wiem, czy zrobiłam cięcie, ale chyba nie. Dobra. Bierzemy Spike'a na nokauta. Skali. Dobra, skoczymy. No kurde! No już mnie zabili. Nie! Morty! O! Ale no, to nic nic nie zrobiłem. Nie ma takiego... O! Nie! Colette! Uciekaj! No. Mamo, teraz nagrywam, nie mogę. Udało się. Tak, dobrze. Dobra. Mega boksowa emotka.
Oj, dobra. Już się powoli jara. Tak, udało się! Molikni się nazywa. Molinki. Malinki. Joki. Tak! Pokonałem Franka! Dobra, udało się. Star dropy. Rzadki, no serio. Takie coś. Taka durnota.
Sayonara!
Teraz czas zagrać Dom Bibi. W ogóle dużo, dużo się zmieniło od kiedy zacząłem grać. Od tego, kiedy... Ja nie mogę, jak mam to...
Tough as nails, hard as a rock.
O nie, zapomniałam, że ja mam za krótki zasięg, żeby Bulla dosięgnąć.
Hey, show some respect!
Masz, dostał w łeb.
Here I go.
Kurczę.
Let's play!
Dobra, Bibi w tym nie pomoże. Kto może w tym pomóc? Nie, Edgar nie.
Refunds only.
Nie ma takiej opcji, że Edgar. Ajajaj, mieliśmy zobaczyć, czy Dynamike się zmienił. A potem sobie go weźmiemy na showdowna.
Only the best deals. Just take it up with my accountant, please.
Dobra, nara.
Dobra. Dajemy radę. Musimy też oszczędzać amunicję. Ile skrzyń? Mam już 9 power cube'ów. Wow. O kurczę.
Cash only!
No to 100% wygram. 14 power cube'ów. A na ile ma HP? Udało się. No jak to się udało? No ale też prawie mnie zabiło.
How may I help you?
Mi nie musisz pomagać, ja sobie dam radę. Kasa. I właśnie, ile kosztuje ten megabox? A nie, bo to codziennie. Okej. Dobra, to widzowie. To pa.